No nic, stary, on ma to w dupie. W dupie ma te mieszkanie w ogóle, p***o.
Ugh.
Co to ku...
Stary.
Co to... Co ty kurwa? Co to było?
G.
S? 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 Z toporem! No debilu, odpaliłeś gościa z toporem! No nie mogę wyjść! A on dzwoni im dzwonkiem jakiego krada. No nie mogę, nie mogę! Chłopaki, co tu się stało? Dlaczego tu nic nie ma? Co wyście z tym zrobili, kurna?
Sprzedałem za stetoskop.
Wszystko i...
Nie, nie sprzedajesz wszystkiego za stetoskop.
Nie no, co ty, tutaj jest skuter, pa.
Ej yo! Ej yo!
O! Się wywalił, kur...
Koleżko, ko, ko, koleżko.
Dobra! O!
Yikes.
Nie umiem jeździć, nie mam prawa jazdy na skuter.
Rozdupił skutra, rozdupił skutra, stary. Zrozumił. Patrzcie, patrzcie, jak ja... Wyście to poukładali pięknie. Jezus Maria, Boże.
No cudo, cudo.
Ładnie jest, wszystko jest ładnie, wszystko jest fajnie, idźmy na robotę, bo nie przedłużaj.
Dobra. No to dlatego możemy trzy dni kolejne zrobić. No to prawda, nie przedłużamy.
Łapkę w górę zostaw, widzu.
Odpalaj!
Dokładnie. Subskrybera też.
Ej, jeszcze czekaj, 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 czekaj!
Ej.
Czekaj, czekam.
Pokaż komputer, że mamy te złote karty, nowe bonusy.
Komputer. A, no tak, aktywowali,
Przeczytaj.
Um.
aktywowali wy. Złota karta dolar plus pięć do zysku, szybka dostawa jest darmowa i nawet szybsza. Dziękuję bardzo.
No, więc teraz będziemy robić
Chłopaki,
Co?
tego, no.
chłopaki, mam małą propozycję.
Was?
Skoro już jesteśmy i jesteśmy tacy w miarę bogaci, nie?
Tak.
No.
To może po apteczce, co?
Nie, apteczkę, ja bym wziął nóż do szyb.
No bez kitu, nóż do szyb i mm, zestaw włamywacza.
No, nóż to możesz wziąć.
To mi się przyda. Zawsze mi się to przydaje.
No, lepsze. Nie, bo i tak jak ktoś zginie, to i tak potem sp...
Przysięgam. To wtedy, ale wtedy można, wtedy można zamówić dopiero
już. Ej,
No to odpalaj.
apteczkę.
fun fact, wiedzieliście, że jak się zbugujecie, to możecie kliknąć F pięć i się...
Dobra.
Patrz, zostajesz uratowany za pięć sekund.
Co?
I patrz, wstaje.
I możesz do, przez ścianę przejść.
O! I widzisz? Jestem tepnięty tutaj.
No, i możesz przejść przez ścianę.
Aha. Aha, nieźle. Nieźle, że ty się tak teleportujesz, kolego.
Dobra, e, ja mam,
Ty dobra, ja potrzebuję, słuchajcie, ja się zajmę
Dobra.
ja mam, Mati, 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 nie, Mati, Mati, proszę cię, chodź, chodź, chodź,
po prostu tym domem, gdzie jest stetoskop, stetoskop potrzebny. Co?
Ja potrzebuję
proszę cię.
No na chuj
prosty zestaw włamywacza.
Idziemy, chodź, chodź, wejdźmy, niech ten
wymyślasz zawsze, jak mamy jeden road.
Jak szybka dostawa!
gościu wyjdzie, otworzy drzwi, jak się podniecił.
O, to się podnieca, no.
Mówię,
No.
No.
niech ten gościu wyjdzie przez te drzwi, walmy się wszyscy w trójkę, otworzymy sobie tego, weźmiemy od niego...
No. Ale nie wejdziemy wszyscy w trójkę. Za mało czasu.
Nie wejdziemy. Nie, to jeszcze jak ono się odpali, spali za to, to zabija wszystkich.
Myślicie?
Nie, nie, on wtedy ogłusza, on nie zabija chyba.
Patrzcie w ogóle, ile tu jest itemów, za każdym razem są inne, ale stary,
To jest komputer ten V I P, widzicie?
Ta.
Od razu jest komputer V I P.
stary, ale, ale, ale zobacz, ile ich jest wszystkich tych itemów.
No.
Dobra, możemy go spróbować wyciągnąć z chatki puchatka.
Dobra. Możecie go spróbować, ale ja bym nie ryzykował mną. Ja, we dwójkę to zróbcie, bo jedna osoba musi żyć, bo jak się wszyscy...
No.
Tutaj? Ten domek?
Nie, ja bym porozpieprzał szyby na razie, no. Czy masz nóż do szyb?
No na razie, na razie zróbcie...
Ale nie, tu ja wytrychem wejdę.
A, to wchodź wytrychem, stary, nie przejmuj się. I od...
Patrz tylko przez okno, czy nikt tego, nie, czy nikt nie, nie
No patrzę, patrzę,
Dobra, ja wybijam pierwszą
włazi.
od razu robimy to.
szybę.
To...
Dobra, mam.
No sobie kamień.
Dobra, to wchodzimy. Co, z góry?
O, właśnie chyba na górze, albo z zewnątrz.
Dobra, otworzyłem okno już od wewnątrz.
Coś, coś słyszałem, ale nie wiem skąd.
Nie wiem, no nie ma, nie ma. Dobra, wchodzę.
Możliwe, że na górze są.
Mamy...
Co to było?
Była szafka, za ciemno, za ciemno było, nie widziałem. Dobra, spieprzamy. Dobra, idzie łysy, łysy. Co, za mną już szyby?
Dobra, to, to tyłem możemy. O nie, tyłem jest mistrzowskie.
Nie, nie za mną okna.
Dobra, poszedł, poszedł na górę, poszedł na górę, poszedł na górę.
Widzę. Dobra, to na chillku, teraz wchodzimy już. Teraz już powoli. Tak ciemno, że ja nie widział.
Ale on nawet, ale on nawet drzwi nie zamknął, stary.
No nic, stary, on ma to w dupie. W dupie ma te mieszkanie w ogóle, pier...
Uch. Dobra, kasę podnoszę.
Dobra.
Uważaj, bo tam gdzieś może być alarm, nie? Kolejna kasa.
No właśnie, w tym kiblu mówiłeś coś mi wcześniej. Dobra, otwieram kibel.
Yy.
No.
Mam stary ekspres, to niewiele zmienia.
Nice. Ale cokolwiek jest.
Papierosy. O,
Wyzwanie zostało
Ej, nie wiem.
wyz wyzwanie, tak.
ukończone.
Idą, idą we dwójkę, Krycha.
O kur...
O ku...
Padają nad ranem.
idą do mnie. Stary.
Co to ku... Co to... Co ty kurwa? Co to ku...
Stary, ja nie wiem, co tu się stało, ale było...
Dobra, to idę na górę. To idę na górę.
Było la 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 la.
Idę na górę.
A panowie, co zrobiliście, że się tak podniecacie? Bo ja nie wiem.
Stary, nie wiem, weszło dwóch typów, stał obok nich i ich nie zauważył.
Taki...
O, laser.
Czy ja mogę pod tym przejść, tak? Myślisz?
Nie, widać ci. Chyba że skulweb, skulweb w dół. Idź tak.
Dotknę?
No nie wiem. Dotknąłeś.
Dobra.
Dobra, dawaj szybko.
O!
Ej, co to było?
O, połamał cię. Połamał cię mnie! O mnie też za...
Ej, czemu on to
Wy
On ma...
zrobił?
jesteście...
Bo on ma topór, k***a.
To ten z toporem!
Wy jesteście po prostu... Dlatego właśnie nie chciałem, żebyśmy wszyscy szli. Chyba będę musiał jednak kupić apteczki,
Tam, tam...
Znaczy przez okno
wiecie? Tylko, że
Jednego, tam...
było, ale nie
czy wy jesteście w
Ale...
wiedziałem, że ich tam trzech.
środku? Czy wy jesteście tam w
Ale...
Tak, tak.
środku?
Ale już wiem przynajmniej, gdzie jest jedna z kart.
Ja...
Ten też ma młotek! Ten ma młotek! Ten ma młotek!
O kur...
Nie!
Mati! O kur...
Ja.
Kurwa! Nie wiedziałem, gdzie uciec!
Ja...
Dobrze, że przynajmniej... Dobra, dobrze, że rzeczy zostawiliśmy.
Ja pier...
Nie możesz teraz nas wyzywać, nie możesz teraz nas wyzywać.
Nasza pierwsza przegrana. No, nie możesz, nie możesz!
Mogę w
Możesz.
Ej, dobra, mamy wszystkie rzeczy, jest dobrze.
Wy jesteście... Dobra, są. Ja
Dobra, jest
Jest dobrze,
tylko
git.
panowie.
stetoskop straciłem.
To lecimy od razu, <laughs> jeszcze raz.
Dobra, chwila, nie, nie, zamawiam najpierw.
Dobra, no.
Mati chce stetoskop, tak?
Ja chcę mały zestaw włamywacza.
Stetoskop, ta.
Prosty zestaw, dobra.
Zestaw małego włamywacza. <laughs>
Mati stetoskop, Mati nóż do szyb?
Jeden nóż do szyb, ja sobie wybijam.
O, przepraszam.
Nie bij mnie, ku... No Boże!
Zapomniałem!
Zawsze mamy pół H P!
Zapomniałem! Zapomniałem, że ci mogę w ryja strzelić.
Nie wiem, jak laser usunąć, ale jeśli tego, to mi się wydaje, że tam jest kolejna złota karta, bo oni mają tam całe biuro w
No.
Ale to losowo się S P.
środku.
Losowo się S P złota karta.
Ale tam jest biuro, tam laptop normalnie leżał i tak dalej, inne rzeczy.
Ale tam był gościu z siekierą, stary, no to co?
Kurwa.
Tak, ale o to mi chodzi, jak mamy laser wyłączyć, jak mamy przejść, bo nie możesz tu się kłaść chyba w tej grze.
Ten, no to musisz hakować umieć, a my nie umiemy hakować.
Iwan, no dobra, ale to jak, gdzie, widziałeś gdzieś opcję, żeby wyłączyć ten alarm?
Nie, ale wejdę tu do tego pierwszego, tego najłatwiejszego. Ja zaraz do ciebie...
Bo jak chcesz, Iwan, to możemy wejść, bo jak chcesz, to Iwan, możemy wejść do samego tego pokoju, bo tu jest zazwyczaj jakiś telewizor do ukradnięcia i tak dalej, na, na piętrze.
Dobra, nic tu nie było. Zwastowałem czas. Idę do ciebie już. Zaraz pogadamy.
I tak mamy tyle itemów, że możemy sobie chillować, nie? Mamy, możemy chillować bombę.
No tak, tak naprawdę tak, no ale nie możemy aż tak za bardzo, wiesz o co chodzi, jak się za bardzo rozluźnić, to jest... Co tu robi łysy? Dobra, no nie wejdziemy tu.
No czekamy właśnie, że on stąd polezie.
Ja bym poszedł od razu coś zlutować na górze, jakiś domek.
No to chodź na tego. Czekaj, ja mogę tak robić.
Dawaj.
No nie, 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 nie zwraca jego uwagi. Mimo że walę w ścianę.
Hej, te rolety możesz otworzyć? Bo nie wiem, czy tu kamera rozpier...
Tak, mogę otworzyć rolety. Który dom?
Dobra, teraz kamerę. No, no, ten ostatni, ten fajny.
Ej, tu...
O, Mat, czemu tu babka biega?
Co ona tu robi?
Nie wiem.
No to twoja.
No ale...
Ale no ty przebiegałeś przecież.
Ty, ona się mnie boi i dzwoni na psy.
Nas tu...
What the fuck?
Nas tu, nas tu nie było, Mati. Czemu oni się wszyscy widzą?
Jak wszyscy mnie widzą? Jak tam nie było mnie? Tam.
Stary policja przyjeżdża właśnie w tym momencie.
Co ona się bała? Czego ona się bała, ty?
Rany z wami.
My dopiero przyszliśmy z Iwanem.
What the fuck?
No nie wiem, oni wszyscy w trójkę z tego domu, gdzie są w trójkę, to wszyscy są tego,
Właśnie nie wiem.
A, bo tam szybę wy...
zaalarmowani.
Ale to dawno już.
To oni to biegli.
Otwarte, Mati.
Szpioniro golubiro.
Co otwarte?
O, pies. Uważaj, pies na zewnątrz, pies na zewnątrz!
No ten dom.
Tyłem?
Tyłem.
Dobrze, Krysia, biegnę.
Dobrze.
Znajdź mi sejfik do stetoskopu, proszę, bo tam co...
Jest safe, jest safe, jest stetoskop, jest.
Jest? Ja pierdolę, idę. Boże, jak pięknie, kur...
Ja pierdrut!
Uwielbiam, uwielbiam sobie stetoskopować.
A jest ktoś w domu w ogóle?
Dobra, stetoskopik lecimy. Boże, jak ja już się stęskniłem za tym.
Co tu łysy robi? Łysy, wypalaj! Chodzisz tu.
Już! Jaki speed.
A gdzie, gdzie ona jest?
Podnieś! V I P retro kamera. V I P item na starcie, dziękuję pięknie, podajcie mi gacie
A
Dzięki.
Nike.
babka?
Czekaj, zrobię ci takiego jakby screenshota, screenshota pójdę.
Dobra, rozbrój pułapkę.
Jest tutaj gościu, a babki nie ma w domu chyba. No dobra, ja
Dobra, karta kredytowa,
Masz, masz okno w salonie
idę łazienkę.
coś jest, coś jest.
otwarte. Masz okno w salonie otwarte, Mati.
Ja sobie pójdę tyłem, bo ja już wychodzę, bo ja mam kamerę.
Dobra, git. Iwan, ja już mam wszystko.
Ja mam, kochani, retro snap kamera analogowa V I P item.
Dobra, git.
Ua, ua, ua.
Nice.
Te sejfy są z... Proszę, jak znajdziecie jakiś stetoskopik.
Ale widzisz, widzisz jak ci ogarnia tylko pyk, pyk i po cichu.
Ładnie ogarnąłem. Patrz, zobacz ile to jest warte, Iwan. Uwaga, uwaga, jesteś gotowy?
No, no.
Pa, pa, czekaj. I siedem stówek!
Siedem stówek.
E, u mnie się nie pokazało, ale nice.
Dobra, Mati, chodź.
No to spierdaj.
Hm.
Chodź, Mati, wchodzimy tyłem tu do tej baby jeszcze na szybko.
A myślisz, że ona ma jakiś sejfik ze stereoskopkiem do Mateunia?
Nie wiem, zobaczymy. A.
To, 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 to z kopkiem?
To jest otwarte, czemu otwarte?
A właśnie. Jaka ona jest głupia, jaka ona jest głupia, ja A czemu ona cię nie zauważyła, stoisz
Ale, ale czemu otwarte, stary?
Dobra.
naprzeciwko niej i dotykałeś jej czoło?
Cz- czolo? Latarka czolowa? Dobra, idę do was, idę do was, idę do was.
Kim był ten czołow, co ja?
Czołow.
Ej, mogę jej za kamieniem, może zemdleje?
O Boże.
Nie!
Tył głowy, to zemdleje raczej.
Nie bij mojej babci.
Mogę krycha?
Wyłączyłem kamerę, wyłączyłem kamerę, zhakowałem kamerę.
Mogę? Mogę ją jebnąć? Dla testu? Dla testu.
Ale z czego?
Czy zemdleje?
No to, no walnij.
O! Odwróciła się akurat, nie fair.
Klepią.
Dobra, k***niesz. Jak to dziewięć jeden jeden?
Zadzwoniła?
Nie, nie, no nie, nic, nie.
Dobra, nie zdążyła powiedzieć. O.
Ktoś z nas sobie w tarapatach. Jaki ku...
Jakiś
Ten gościu obok.
Dobra, cię za karę.
gejtaż, no.
Policja jedzie.
O, k***a, chowam się.
Dobra, siano, siano, siano.
Info.
Bijają nad ranem!
Wchodzi, wchodzi do środka, wchodzi do środka.
Tyłem! Ja też, ja mam stary gazetka umiejętności układacz.
Goni was, goni was.
Dziś w klubie Będź Bang. O. Dobra, czyli ja jestem w tym, w ciężarówce.
Luźna buła, luźna guma, luźna coś tam.
<laughs> Luźna buła. Buła!
Układacz dwa, o, też fajne. Dobra, możemy iść.
Oj, fajnie, elegancko.
Wracamy tam, wracamy tam, wracamy tam. Tylko trzeba zobaczyć, gdzie ona jest.
Ej, no ej, wezmę tego układacza. Użyłem układacza, stakowanie.
Ej, a otworzyłbyś jej chatę? Otworzyłbyś jej chatę tą, tą wytrychem?
O, czekaj, czekaj, bo ona tu przyszła. Ale chłop idzie na przód, na, na górę.
Górą.
No to możemy go pobić, możemy go pobić.
Dobra.
Krych, ej, Pajzon, gdzie ty jesteś?
Yy, zamknij się jej teraz.
Mati, jakbyś miał kij, to byś go walnął na hita.
Jestem mega, jestem mega skupiony, jestem mega skupiony.
Mati, baseballa zamów.
Kradnę k***a itemy! Klawiaturę gamingową właśnie zrobiłem.
Jaki zaznacz zamek, co?
O, coś przyjąłem.
Powodzenia przyjąłem.
Zaznaczony zamek dolić mamy. Dobra, wchodzimy.
No. No.
Od, sk- mówię, przytrzymuj E, to klika E.
Kli- przytrzymałem E, ale akurat ty otworzyłeś i potem przeskoczyło mi na to, że kliknąłem. Kur... <laughs> dawaj jeszcze raz.
Kurwa, Maja mnie zauważyła z zewnątrz w domu jak coś.
Czy tam z tyłu jest otwarte?
Z tyłu? A otwarte, mogę wejść, po prostu mogę wejść.
Ona idzie, ona idzie, ona wraca, ona wraca.
Wiem, przymknąłem drzwi.
Na początek. O, stara wyszła, mam ją, mam ją, pilnuję ją.
Uuu, blin.
Ona właśnie pieli ogródek z tyłu, więc spokojnie, macie czas.
Właśnie, właśnie chcę jej się włamać.
Ja idę odnieść rzeczy.
Uważaj, Krycha, bo tu gościu jest.
Jakiś paluszek.
Nie wiem gdzie.
Masz dla mnie jakiś ten jakiś sejfik?
Mam jakiś telefon. O sra.
Gościu sa.
No właśnie! No to ty tu jesteś, k***a.
Dobra, na dole, na dole nie ma totalnie nic.
Tutaj też, spoko.
No, na górze też. O, jest fabrycznie nowy zasilacz, dobra, chociaż tyle.
O, za się, chociaż zasilasz ty.
Jeden zasilacz stąd. To jest tragedia, jaki biedni ludzie, Boże.
Dobra, G.
Bez kitu. Widać, że k***a walą konia. Such a boring day.
No, zaraz będzie boing, jak chciał chatę, no.
A, skończył się czas na zadanie. No to nieźle.
No i to zadanie, nie wiem, co byście wymyślili.
Babka poszła stąd, gdzie ja byłem.
Ej, nie wiem, czy nie rozje... Rozje...
Ja idę do Gilathissa.
W końcu okno. Policja przyjedzie.
Rozwal.
Nie przyjedzie. Uciekaj stamtąd.
Przyjedzie.
Nie przyjedzie, nie
No już będzie jechać zaraz. Albo oni się będą rozglądać, patałachy.
Godzina nam została.
No, bo co się jeszcze?
Ej, dobra. Ej, byliście tu?
Ja jeszcze szybę wypierdoliłem. Jak to mnie zauważył? Syn z młotkiem mnie zauważył. Jak?
Ja pierdolę. Nie wejdziesz tu. Nie wierzę, że tu wejdziesz. O, ku... o ja pierdolę. Do kogo oni jadą?
A ja ktoś ze mnie robi?
Dobra, nie do mnie. Ja pierdolę. Gościu stoi centymetr ode mnie.
Nie, ktoś sobie ze mnie jaja robi.
Mam mikrofalówkę z tego, tego.
<laughs> Chłopaki, gościu w meloniku stoi obok mnie. Widzę mu rękę przez drzwi.
Chłopaki, w tym momencie goni mnie i policjanty łyso z młotkiem. Nie wiem, co się stało.
Spokojnie, to tylko łysy z młotkiem, oni nic nie robią.
Popierdolone to jest. Dobra, ja idę szybko do tej chaty, co szybę, co mnie goni o policję, bo tam...
Dobra, spierdalaj, opierdolę chatę całą, a ty mi będziesz... Idę już, się nie pier...
Ja też właśnie biegam po chacie i całą chatę wybiegam.
w tańcu. A bo wy tu wszędzie byliście, nawet safe opierdoliście. Dobra, siła, siła, masa, moc, masa, uuu! Ej, mam w ogóle stakowanie na trzy, że już po trzy rzeczy mogę brać.
G.
S? S? S?
Wchodziłem właśnie do kibla. <laughs>
A spokojnie, my staliśmy, ale mało, mało, sto siedem łupów tylko, dlatego tak mało było tego.
No bo już się zmniejsza, bo już się zmniejsza za każdym razem.
No, szrot, szrot, gówno, kibel, kapa.
Oj, bleć.
Przenosimy te rzeczy szybko do tego, do naszego kurka.
Jaki aparat V I P, kur...
<laughs> Aparat V I P!
analogowy.
Wuja spłakał jak sprzedawał.
Pamiętajcie, ta skrzynka to jest miejsce na dzbanek. Jakbyście mieli jakiś dzbanek, to dajcie tam.
No mamy jednego, Puzonik się nazywa.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Ha, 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 ha,
<laughs>
Dobra, lecimy.
ha, kurwa. Jajo głowy skur...
Ten, co się dławi siuśkiem. Jakiś wytrych.
Ja się w ogóle uleczyłem, mam full H P, nie wiem skąd.
Dobra, Potwierdź, potwierdź! Ja, ja też mam full H P, ja mam tylko stopy obite, bo mnie puzonik z, z mordę.
No przecież się przecież.
Ale jestem cały czas ciekaw, jak ten, jak ten laser tam u nich wyłączyć, kurde.
No nie da się, nie da się, musi być hakowanie jakieś.
No bo tak to każdy dom praktycznie już opędzlowaliśmy na zero, poza tym jednym, gdzie właśnie są tego, gdzie, gdzie są te trzy osoby, tego domu tych podwójnych kolesi z tym jednym pokojem i tego z tutaj, tego z tego komputerowego.
No. No. No nie wiem, no ja idę standardowo to, co zawsze opieprzałem, idę tam szybkę wybić. Umyć panu szybkę! Dzień dobry, czy umyć panu szybkę?
Dobra, do tego jednego domu jestem włamany.
Ja idę rozjebać szybę w tym ostatnim klasycznie.
Ja jestem k*** złamany.
Ale czy jak to rozjebać tą szybę?
Dobra, otworzyłem drzwiczki.
Ej, k***, itemów nie ma praktycznie. Mam w kółko ten sam dom i tu itemów już nie ma, no.
Nie wiem, wchodzę do kuchni.
Boże.
Wchodzę do grana, w kubkę ubrana, taki mam luz.
Jestem zesrana.
Ale w tą szybę wjeżdża.
Ku...
Dwa zasady już.
debilu, jestem obok ciebie w chacie.
O Jezu, jesteś obok mnie! Drugi dom, trzydziesta ulica dalej. O Jezu, jesteś obok mnie, uważaj!
Nie! O k***a, łachmyta.
Panika z ciebie jest.
Spierdalaj! No nie mogę wyjść! Z młotkiem mnie k***on.
I co?
No nie trafiłem go kamieniem, sorry, próbowałem ci pomóc.
No to zajebisty jesteś,
Kur...
To ja idę mu w tą chatę, idę mu tą chatę.
dzięki. No to weź właśnie tam wejdź.
Ty, to jest drugi ktoś.
Niemożliwe. Może ten łysy tylko, bo on tak chodzi jak z...
No łysy.
Chodzę od rana, uśmiech ubrana, taki mam luz.
Ty wszedł do domu. O chodzi, to jest dwóch typów? Ty, o mi Iwan, to jest dwóch typów.
No przecież ku... jest u mnie jeden, przecież mnie goni przecież.
A nie, on to jest jakiś sąsiad dziwny.
No sąsiad z łysy przychodzi tam czasami nawiedzać.
Ja nic nie ukradłem, nic nie ukradłem, nic ma. I...
Nie, no nie.
Masz wytrych? Masz wytrych?
No mam, otwieram ci dorsy.
Ale wytrych! Nie prosty zestaw, tylko wytrych.
A, no mam, ale nie wiem, jak się go używa.
Idzie, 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 idzie.
Dobra, portfel zaciumałem.
Idzie, Iwan.
Chill, ja spierdolę.
Dobra, ten idzie na dół.
Dobra.
Spierdala stąd. A gdzie jest ten drugi?
Wychodzę z tej chałupki. Chałupki dla siutki.
Dawaj tym wytrychem to otwórz, ku...
Co?
Gówno.
Co mam ci wytrychem otworzyć?
No tam jest normalnie miejsce do otwierania wytrychem, a tamten jest k***a teraz w sraczu.
Nie wiem gdzie, nie widzę nic tu do wytrychu.
No jak tam? No przeciwko, no gdzie patrzę? Patrzcie, patrzę.
O k***a! O ja pier...
Tu?
O ja pierdolę, o ja pierdolę.
Nie, prawo!
A tu! Ale ja mam, muszę mieć zaawansowane otwieranie zamków, a nie mam.
O, b...
A czym ja się zablokowałem?
Nie wiem, Kryszka.
Żyjesz?
No siekierą raz.
Ale rozdupiam kamerę. O, suczka idzie.
Ej, tu masz zaawansowane otwieranie zamków, Krycha?
I...
Ta, on ma.
Tak. Mam przyjść?
A czego on nie ma? No, przyjdź do tego domu, bo tam jest jakiś safe do zaawansowanego otwierania zamków.
Ta. Ale tam gówno będzie chyba.
Tu? I chodź ci pokażę, gdzie tu. O, czekaj, bo tutaj ty.
Dobra, wypiłem szybkę.
Chodź, przejdziemy koło łysego.
Możemy kucnąć za nim.
Tu jest szybka, tutaj jest...
Ale nie wchodzisz środkiem?
A nie, szybki nie ma. Ty, otworzyłeś drzwi? Nie. Chuj, to Iwan debil nic nie robi.
Dobra, wypiłem szybkę im.
Ej, ty, łys się odwraca coś.
Dobra, otworzyłem już.
Dobra, i chodź ci pokażę, gdzie jest sejfik.
Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam luz.
Chodź, chodź. O tutaj, na prawo.
Gdzie łysy siedzi?
To otworzyć. No, w garażu.
O kopsy tu przy...
Tylko weź się nie daj mu złapać. Nie, musi złapać.
Kopsy tam przyleciały.
Otwarte, nie ma nic.
Ja pierdolę. Dobra, alam się nic.
Policjant biega obok.
Mam.
Tu ta babka, ta babka, nie, nie, nie ogarnij babki.
Dobra, jak coś tu rozdupi... O bled.
I'm calling the cops.
Za co? Jestem na środku ulicy, dziko! Kominiarki mogę kusić!
Dobra, chodź.
Ona no.
Dawaj.
Patrzcie, patrzcie, jakbyśmy, jakbyśmy, jakbyśmy kupili sobie dwie te, te trytytki, to moglibyśmy tych dwóch kolesi spiąć i moglibyśmy uruchomić alarm i wejść sobie...
Ja tu rozdupiłem szybę. No. Ja to bym tego z toporem po prostu zastrzelił, no. Sorry, taki jest klimat.
Weźmy U S P S-a, ku... Można w tej grze U S P S-a.
A i nie rozdupiłem tu szybki, to nie ta gra. Musisz otworzyć.
Ja, ja mogę się tu włamać, tylko ja nie wiem, gdzie oni są.
No to najważniejsze, że ich tu nie ma.
A nie mamy... No, w sumie, dawaj.
Dobra, idziemy do tego drugiego pokoju, bo mnie tylko ten drugi pokój interesuje.
Nie, zobaczymy, zobaczymy, dawaj.
Ja pierdolę.
Który z was kur... dzwonił?
Ty k***bita z***na, żeby cię...
<laughs> No bo interakcja była, no to chciałem zobaczyć coś.
No co za debil. Otwórz, Krycha, ja ci będę mówił, jak coś będzie iść. Mamy intującego debila, on dzwoni im k*** dzwonkiem jakiego krada. No nie mogę, nie mogę.
E, gościu tu siedzi, to jest ten biały, który ma pałę do bicia.
No to pałą to ja mu w jajka zasadzę.
Wychodzą obydwoje, obydwoje wychodzą!
O bled.
Dobra, dobra, Iwan, my jesteśmy schowani, czy nie?
Nie. O...
Obydwoje wzeszli! Schodzą,
Ja pier... Oni
Ale
schodzą właśnie.
tu wejdą, oni tu wejdą.
schodzą...
Czekaj.
Nie, nie wejdą, nie wejdą, nie wejdą, uciekniemy jak coś.
Skąd się tu wziąłeś, gościu?
Z dupy do papy.
Wraca, jeden wchodzi, jeden wchodzi!
O, to to tworzyłem.
Ublet.
Dobra, git jest, git jest, git jest. A, git.
Dobra, my jesteśmy za.
Dobra, chwila.
Kur... Lasy?
No, taki sprzęcik. Ej, dobra, dwa winka, dziękuję. Jezu, i alkoholu!
O Jezu.
Zrobiłem hałas.
O kur... Jakie to są rzeczy. Debile, nie rzucajcie niczym. Złoty wazon! Złoty!
Zamknij się, żulu.
A!
Dobra, ile oni w kuchni mieli?
Maty, kradnę chatę.
Alkoholu.
Laptop.
Dobra, oni w, w kuchni.
Zabawka dla dzieci, robot nauczyciel, ja pierdolę.
Dobra, zaraz wracam, bo nie mam miejsca.
Idę do Matiego.
Ja nie mam miejsca, muszę ten.
Idę do...
Chodźcie do mnie, kurwa.
Idę do Matiego, idę do Matiego.
A ten pokój opierdolę. Nie, nie opierdolę, to jest...
Tylko masz?
Nie, f... jeszcze jest.
Pyk, pyk i pyk, proszę!
Kto?
Który?
Co się stało? Zwa... <laughs> Widziałem.
Mati znale... Mati, znaleźliśmy Matiego! Mati, przez okno! Przez okno, przez okno!
Mati, uważaj, bo ci toporem.
Dawaj! O kur...
A, blядь!
Ja pier... Pół sekundy dosłownie i by...
Uważaj, topór!
I by... Mati by leżał.
Zamknij mordę!
Bo się w grze k***a.
Bo ten debil, no.
Topór, k***a.
Ej, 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 jest, ej, jest. Dobrze, wyłączyłem ten laser.
No.
No to jeszcze raz tylko wejdziemy i będzie już git.
No to wejdziemy jeszcze raz i możemy go opi...
Ja chyba z tyłu otworzyłem drzwi przypadkiem, więc mogło być otwarte.
Ja idę od tylca, bo tam jest dużo rzeczy.
Dobra, sprawdź, sprawdź, czy jest ten drugi w czapce na tyłach.
W czapce TikToka?
Biały wchodzi.
Idzie do tyłu. Wpi...
Kurwa mać.
Łysy.
O, czekaj, on tylko kucnął, coś robi.
Chwila.
Idź na tą górę.
Weź mu przy...
Idź do tego drugiego pokoju, bo tamten już
kamieniem w głowę.
Idę.
jeden.
Ej, dobra, nie wiem, kamień w głowę?
Idę, już jestem.
Nie, krycha jest w środku, nie robimy tego.
Idź, idź, idź. Aha.
O kur... Drugie, tego drugiego tu nie ma.
To dawaj.
I co tam jest? Są jakieś temy?
Jak coś rzucasz przez okno.
Jakiś sejfik może dla Mateunia?
Przeszukuję. Jest safe na stetoskop.
Ja pier... Wpuść mnie tam,
Czekaj, który... Drugi idzie. Wchodzi do środka.
Ale...
Zaznaczam go. Zaznaczony jest. Uważaj, krycha.
O, idzie na górę? Dobra, zobaczmy, czy do krychy idzie, no.
Idzie do krychy.
Nie, nie idzie. Idzie do tamtego pokoju.
Dobra, git, nie idzie do mnie. Git, git.
Ja bym tam wszedł tym stetoskopem, pokręcił trochę.
Dobra, git. Czekaj, bo tu drugi ten.
On może być V I P item jeszcze, no.
Jak coś możesz otworzyć okno i wyrzucić nam prze... ten, coś.
Więc jest tylko ten stetoskop jeszcze do zrobienia.
Jaki pies! Ile można kucać w jednym miejscu?
No. Prawie cię zauważył! Łachmyto, uważaj!
Sam
No.
O chłopaki, mam, mam za zegar.
p***d.
O ja pierdolę. Wyrzucaj przez okno. Dawaj go przez okno.
O k***, wyleciał.
Mam, mam
Z toporem! No debilu, odpaliłeś gościa z toporem! Nie no kur...
Ale są dymy.
Dobra, wy... Zjebałem stamtąd.
Dobra, wyjemy.
Dobra, git.
A panowie, lecimy! <laughs>
Ja pierdolę.
Tyle. Dobra, chyba, że mnie goni, chyba, że on mnie goni.
Łysy topornik.
Chłopaki, łysy topornik w swojej okolicy.
Za wszystko, ja się mówię, tam musiał...
Ten stetoskop, tylko mnie w...
Tam mu...
wziąłbym to, no ale nie dam rady już.
Mówię, tam musi być coś droższego. W ścianie zabytkowy zegar antyczny.
No jeś.
Siema.
Ile warty?
O, jeszcze wino
Nie wiem, dopiero go niosę.
Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy.
zaciupałem.
Czy będzie rekord?
Chłopaki, weźcie tam siedźcie, bo ja na, tyla, na tylach jeszcze w tym domu widziałem.
Nie, czterysta. Na tylach?
O.
Tylach, na tylach widział.
No i co?
Kurwa, ja bym, ja bym otworzył ten stetoskop, kurwa tam.
O ku... łysy topornik.
Pójdziesz kolejnej nocy. Już wiem, gdzie wyłączyć.
No.
Łysy topornik, czekaj.
A oni, a oni nie wchodzą do tego pokoju, więc tylko moment, aż są na dole, wchodzimy na górę, ty sobie opierdzielasz pokój, ja w tym czasie wyłączam i lecimy.
Ja pier... bo tu mistrzowskie cięcie jest potrzebne. Przez okno?
Cięcie?
Wejdę przez okno. Dobra, git. Potrzebuję wejść. Wypierdalaj! I był tu, był tu! Dobra, nie uda mi się tego zabrać. Kurwa. A liczyłem, że może jednak, może jednak. No i dupa, dwadzieścia sekund. Ej, jest ktoś w tym? W ciężarówce?
Ja?
Mati?
Dobra, git, to ja wracam już do ciężarówki.
Ja jeszcze skórzany portfel z***ałem.
To git. Mi się nie udało, bo tam było parę rzeczy fajnych.
cztery, trzy, dwa, jeden i się teleportuję.
Wino krek, trzydzieści dziewięć dolców.
Woo!
No ogółem było dobrze, w miarę było git chyba, co?
Nieźle.
Fajnie było, fajna zabawa, kur...
Lasery pokonane, lasery pokonane.
F- fajne jaja. Ja też zostałem pokonany. A Puzonik dostał kamieniem w mordę.
Jeszcze portfel odkładam.
O, nie dostał, bo nie trafiłem.
Nie rzucaj mnie.
Ja pierdolę.
Dobra,
Nie
Ja nie wiem,
i mamy te zero.
trafiłem.
Dawajcie, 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 skipniemy.
ja nie wiem jakim cudem, ja naprawdę nie wiem jakim cudem ten gościu mnie po prostu nie strzelił, nie?
No, bez
Ja nie
Ja ten
kitu.
wiem jak ja tam nie zdechłem, ja nie mam pojęcia.
zabytkowy zegar bym się kurwa podniósł. Patrzcie jaką kukułkę, żebym zapierdolił.
Patrz, kółka zajebista, patrz, jak leci.
To krycha zapierdolił, ale ja zapierdolił. Ja zapierdolił Krysce, który zapierdolił to.
Rzucasz antycznym zegarem, idioto?
No taki pi... git. A ty rzuciłeś k***. A nie, to krycha rzucił milion rzeczy.
No.
Wszystko, wszystko się, no, spierdoliło.
A, dobra, dawajcie, kończ dzień, kończ dzień, kończ dzień.
Iwan, oddawaj!
Co?
Kończ dzień.
Znaczy kończ, kończ ten, kończ, kończ, kończ.
Wiem, ale to wszystko trzeba odnieść. Już odnieśliście?
Ale to kurwa.
Już sześć koła!
Dobra, no to finalizujemy.
Daj, finalizuj, bleć.
Finalizuj dostawy, ble.
tysiąc sześćset mamy, ale mamy kurwa siana.
No i esz, esz. No i dobra, teraz możemy cisnąć beczkę. Beczkę ciśniemy z nich wszystkich.
Mamy jakąś nową lokację za to?
Nie.
A nie, jest to tylko trzy, napady. Dobra, stacja kolejowa w Teksasie, mamy tą mapę.
Napady jeszcze jest. To w następnej, może w następnym odcinku, w następnym odcinku odwalimy taką chałkę.
Mamy tą mapę tam. Ej, ja tą mapę, ej, ja tą mapę wezmę, ja tą mapę wezmę ze sobą na policję.
Wezmę, wezmę ją.
Tam w ogóle, tam w ogóle jest coś takiego, jak się idzie w te, te, te lokacje, to możemy w to kliknąć, na przykład kup, aby uzyskać informacje o mieszkańcach, albo kup, aby uzyskać yy, wskazówki, bo tu jest pięć osób.
No. No.
Ta, ale ja mam tego, ja mam kurwa dworca kolejowego w Teksasie plan.
Dobra. Dowiemy się wszystkiego o nich w następnych odcinkach. Chłopaki, chłopaki, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Co? Nie róbcie draki, jedźcie siaki, tak, wiem.
Nie róbcie draki, ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję.
E,
Kot Jawaan, wpadajcie do chłopaków, Instagram Jawanek i Krycha, powiedz, co jeszcze chciałeś powiedzieć.
chciałem powiedzieć jeszcze to, że w tym domu, gdzie właśnie byliśmy w statoskopie, był V I P łup.
W...
Pier...
Nie, ja.
Jest jeden na dwa.
Siemanko, cześć.
Pa, pa.
Do widzenia.